Dzień dobry. Dzisiaj dwie propozycje dań, które możesz przygotować do pracy. Pierwsza to kanapki z wędliną i żółtym serem. Do ich przygotowania potrzebujesz różyczki brokuła, które za pomocą malaksera rozdrabniamy dosyć drobno. Całość przekładamy do większego naczynia i następnie dodajemy 2 całe jajka, siemię lniane mielone, może być również babka jajowata lub nasiona chia, trochę soli oraz pieprzu, a także 2 łyżki kwaśnej śmietany 18%. Całość mieszamy łyżką. Całą listę składników znajdziesz w opisie do tego filmu. Na końcu dodajemy tłuszcz. Ja użyłam oliwy z oliwek, ale można również użyć oleju kokosowego czy masła. Ułatwi to później pieczenie. Gotowe ciasto przekładamy do elektrycznego grilla. Jeśli ktoś ma opiekacz do kanapek, to również świetnie się sprawdzi. Ciasto rozprowadzamy łyżką, tworząc prostokąt i zamykamy urządzenie. Czas pieczenia, w zależności od mocy Waszego urządzenia, może zająć kilka minut. Na gotowym spodzie układam plaster żółtego sera, a także wędliny. Wybór dodatków zależy tu już od Was. Spód składam na pół, tak by powstała kanapka i zapiekam jeszcze około minutę do dwóch i gotowe. Tak wygląda nasza brokułowa kanapka po przekrojeniu. Druga propozycja to udka z kurczaka w towarzystwie warzyw. Całe danie przygotujesz w jednym naczyniu. Do miski przykładamy pocięte udka, zieloną fasolkę szparagową, u mnie jest mrożona, pociętą w paski paprykę oraz czerwoną cebulę. Doprawiamy łyżeczką przyprawy do kurczaka, solą, pieprzem, a na końcu polewamy kilkoma łyżkami oliwy z oliwek.
Całość mieszam, aby wszystkie składniki się połączyły i przykrywam folią spożywczą. Następnie wstawiam do lodówki na minimum 30 minut, można również na dłużej, aby smaki się przegryzły. Całość przekładam na rozgrzaną patelnię, nie potrzeba już natłuszczać i podsmażam, aż mięso będzie gotowe. Warzywa w tym czasie stracą trochę na objętości. Przed podaniem posypuję jeszcze nasionami sezamu, można je również pominąć lub dodać na przykład słonecznika. Życzę smacznego i zapraszam do obejrzenia moich pozostałych przepisów oraz do odwiedzenia bloga tłustegary.pl.